Putin nie chce uderzyć w żaden kraj NATO, ale ma tajny, chytry, przebiegły plan. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Jaki to jest tajny plan Putina? Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Putina, przywódcy e, oczywiście Rosji, tak? E, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Co tutaj jasnowidz Jackowski wyczytał z Putina, co planuje praktycznie zrobić Putin, a czego głośno publicznie nie powiedział. Pamiętajmy, że jest to wizja przepowiednia, a nie stan faktyczny. I tutaj jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że Putin nie chce uderzyć w żaden kraj NATO. No, tylko ja bym powiedział w ten sposób, może nie chce uderzyć, że prowadzić wojnę aktywną z NATO, ale na przykład jakaś rakieta może spaść na dane państwo, tak? To mogą być prowokacje. No, natomiast pytanie, czy te prowokacje już nie będą odczytane przez państwa będące w NATO za atak na NATO, tak? No ale to już jest jakby inna sprawa. Natomiast jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób: Putin nie chce uderzyć w żaden kraj NATO, ale szykuje coś wielkiego, chytry, tajny plan na Ukrainę. Atak rakietowy w miejsca, gdzie nie były prowadzone dotychczas działania wojskowe na terenie Ukrainy. Tutaj Putin, on uważa testowanie jego decyzyjności, także po prostu NATO teraz jakby testuje jego decyzyjność, na ile, do czego się może po prostu posunąć tutaj Putin. Czyli on ma takie myślenie, takie mniemanie, Putin, tak, że NATO właśnie teraz testuje jego decyzyjność, tak? Wiadomo, że to on e, tak naprawdę testuje tutaj decyzyjność NATO, tak, no bo to on pierwszy rozpoczął atak na Ukrainę, to on straszy użyciem broni atomowej, a teraz odwraca kota ogonem, tak, jakby Putin i teraz no i patrzy e, tak naprawdę e, tutaj, tak, e, jaki świat po prostu, co świat, e, tak, e, właśnie, nie wiem, jak świat będzie po prostu sprawdzał decyzyjność tutaj właśnie Putina, tak. Czyli Putin chce zaatakować, dokonać wielkiego ataku, jeśli chodzi o Ukrainę, w miejsca, które dotychczas nie były atakowane, miejsca, które były po prostu no, jeszcze nie zniszczone, nie w ogóle nie zaatakowane, czyli atak rakietowy praktycznie na terenie całej Ukrainy. No, oczywiście wojna, jeśli chodzi o Rosję kontra Ukraina, ona ma miejsce na terenie całej Ukrainy, ale mimo wszystko ona jest zlokalizowana w pewnych regionach. Najbardziej zintensyfikowane te działania mają miejsce na wschodzie Ukrainy. Natomiast to nie zmienia faktu, że tutaj tak cała Ukraina jest po prostu w, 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 w czasie wojny No i tutaj, czyli po prostu Putin zaatakowałby, tak, być może wyśle jakąś serię na przykład, nie wiem, stu rakiet i te rakiety po prostu będą we wszystkich kierunkach Ukrainy, w, tak, północ, południe, wschód, zachód, po to, żeby też zdesorientować te systemy antyrakietowe ukraińskie. No i też taki atak, on by spowodował duże zniszczenia, bo no ja nie wiem, czy po prostu Ukraina jest w stanie praktycznie tutaj tak dobrze zabezpieczyć każdy tutaj kilometr kwadratowy swojej powierzchni, tak? Ukraina ma na przykład te systemy Patrioty i tak dalej, te systemy antyrakietowe w miejscach kluczowych, tak? Jeśli chodzi o tutaj gospodarkę ukraińską, czy na przykład miasta takie jak Kijów, no ale pewnie nie po prostu w każdym miejscu, tak, w Ukrainie, więc taki atak, gdyby po prostu Rosja przypuściła, no byłby po prostu on spektakularny, byłoby dużo zniszczeń, dużo ognia i takie po prostu też obrazki by poszły pewnie w świat, tak, nagrania tutaj, jeśli chodzi o filmy, wideo i tak dalej. Czyli Putin szykuje coś wielkiego na Ukrainę, atak rakietowy w miejsca, gdzie nie były prowadzone dotychczas działania wojenne w Ukrainie, tak? To pewnie nie oznacza, że te działania, które mają miejsce wojenne, one by ustały, te, które mają miejsce na wschodzie Ukrainy, ale oprócz tego, tak, właśnie Ukraina by wystrzeliła rakiety, tutaj właśnie taki zmasowany atak, czy na przykład atak dronów na tutaj właśnie Ukrainę, na właśnie Ukrainę w różnych miejscach, tak, w różnych praktycznie tutaj miejscach Ukrainy, tak. Co jakiś czas mają miejsce takie intensywne tutaj ataki Rosji na Ukrainę, ale bardziej to jest sytuacja, że to są ataki na jedno miejsce, tak, czy w jed-, w jeden punkt, na przykład ataki na Kijów, duża liczba dronów leci po prostu w kierunku Kijowa, a tutaj by się okazało, że to by był atak w miejsca, które dotychczas nie były atakowane, tak, e, czyli na przykład <clears throat> w, tutaj w te miejsca, które na przykład są gorzej zabezpieczone, słabiej po prostu zabezpieczone przez obronę tutaj ukraińską, tak? Przez obronę ukraińską. E, tak? I tutaj właśnie, czyli Putin nie chce uderzyć żaden kraj NATO. Tak by miała brzmieć ta wizja przepowiednia tutaj jasnowidza Jackowskiego. No, <clears throat> tutaj Putin, jeśli miałby prowadzić te działania militarne, to i tak wojna, jeśli chodzi o Rosję, Rosja kontra Ukraina, e, potencjalna pom- pomoc tutaj Rosji, jeśli chodzi o Iran, no i tutaj jeszcze sytuacja w Syrii, gdyby tam po prostu rozgorzał się konflikt na, na nowo. No tutaj, czyli po prostu Rosja by musiała prowadzić te działania militarne na wielu frontach, co byłoby oczywiście niekorzystne dla Rosji, gdzie po prostu Rosja mogłaby ponieść tutaj straty, tak? Aczkolwiek wydaje mi się, że Rosja może zaczepiać państwa będące w NATO, może po prostu przekraczać tutaj e, e, przestrzeń powietrzną, czy na przykład takie wystrzelić jakieś rakiety przy granicy z jakimś państwem będącym w NATO, tak? Mogą tutaj być takie próby zaczepki ze strony właśnie Rosji.
Co nie oznacza, że Rosja będzie atakować intensywnie, tak, w sensie takim, że najazd po prostu Rosji na przykład na dane państwo, tak, pełen najazd tutaj. Czyli tutaj Putin szykuje coś wielkiego na Ukrainę, tak, tutaj nawet Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że Putin chce zaatakować Donieck plus rejon Kijowa, to będą duże naloty rakietowe. Czyli Putin chce zaatakować Donieck plus rejon Kijowa, e, ma tam po prostu spaść bardzo dużo rakiet, tak? E, też była taka wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, e, że po prostu te regiony, być może oprócz tych regionów jeszcze inne regiony e, chciałby po prostu tutaj Putin zaatakować, tak? Czy też wojska rosyjskie e, by tutaj właśnie one zaatakowały, czy systemy antyrakietowe, tak? Czy na przykład ostatnio ta broń balistyczna, e, którą użył tutaj, e, użyła po prostu Rosja, użył Putin, tak? Po prostu ten e, Oresznikow, zresztą analizę tej po prostu rakiety przedstawiałem na moim kanale, broń balistyczna, która jest w stanie praktycznie kontynentalna przenosić nawet broń atomową. No tamta broń nie miała tej broni atomowej, ale ona charakteryzowała się tym, że leci bardzo szybko i jak po prostu spada, no to się roz, roz, rozdziela na sześć części, tak? Czyli nie uderza w jedno miejsce, tylko uderza praktycznie w sześć miejsc, jak po prostu spada na ziemię. No właśnie, tak brzmiała wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.